Cały czas rozpędza się to, yeah, nie możemy zwolnić, yeah, musimy to pchnąć. Wiem, że to przyniesie korzyść. Usłyszeli mój głos, wiedzą, że mają kłopoty. Chcę diamentowy tron, będę na nim pisał zwroty.
Yo, grałem dzisiaj na serwerze Skazy, czyli Waves Roleplay i zostałem policjantem. A jak szła mi dzisiejsza służba, zobaczycie niedługo, tylko jeszcze przed tym musicie zostawić lajka i suba, stary. Te czterdzieści koła tak długo wbijacie, że mam nadzieję, że w tym roku zdążymy. A teraz przechodzimy do odcinka. Yo. Ej! Mołotowem we mnie rzucił. Zatrzymaj się koniecznie. Był to bezpośredni atak na funkcjonariusza. Zjedź. Zjedź na pobocze.
Zamknij mordę.
Aha, schowałem klamę. Mega to zrobiłem. Myślałem, że mi uciekł. Stój! To nie są żarty. Zatrzymaj się. Uwierz mi, że będzie tylko gorzej, stary, jeśli się nie zatrzymasz w tym momencie. Że on zaraz się sam wyjedzie. Nie muszę za wiele robić. Wyjedźmy poza miasto, żebym mógł go zramować czy coś. Nie chcę robić krzywdy obywatelom. Chłopcze, nie masz szans, nie masz żadnych szans, rozumiesz? Jesteś skreślony. Nikt w ciebie nie wierzy, nawet sam siebie w siebie pewnie nie wierzysz, co? Zdajesz sobie sprawę, jak to się skończy.
Dobra, co ty gadasz?
Dawaj, uda ci się.
Wiem, że mi się uda.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Nawet nie trochę, nawet zaraz. Muszę zrobić wślizg i zablokować im drogę. O Boże. Ale to nie koniec. A, ty downy jeden prosto. Serio myślałeś, że się mnie pozbędziesz, stary?
Ty sam się pozbywasz, idioto.
Trochę ta, ale nie ma to znaczenia. Ja zobacz, jak jesteś zamykany. Pięknie, wysiadaj lepiej. Nie. Oj, oj, oj. O, chłopaki, jak się jeździ? No to się jeździ profesjonalnie, normalnie, a nie, nie w każdą lampę.
Proszę pana, proszę pana, mogę coś powiedzieć?
No.
Poczekajcie panowie. E, proszę pana, niech pan e, tych groszków, widział pan takich groszków?
Tak.
Proszę tam wjechać ekipą SWAT.
Dlaczego? Konfident w balasach, nie wierzę w to, zapamiętam, powiem całemu miastu, balasi, denci, konfidenci, nara.
Nie, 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 nie.
<gasps> Myślałem, że on taser. No dobra, przyjął kulę w sercu, co mu tam. Halo?
Wow! Zwolnij, obywatelu, dobrze?
Dzień O Boże.
W trosce o swoje życie i przede wszystkim życie innych, bo twe zbyt cenne nie jest, ale innych zdecydowanie, a ty je narażasz.
Ja wiem, ja wiem, tylko wie pan, ja nowy jestem i ten, i s- bardzo się śpieszę.
No. Co to zmienia, że jesteś nowy? Co to zmienia, że się spieszysz?
No nic.
No właśnie. To bez wymówek. Hydrant naprawiać będziesz później.
Dziękuję bardzo.
Z nimi trzeba krótko, policja jest tutaj za miękka. To ma być jak w prawdziwych Stanach. Za wysoko rękę podniesiesz, to dostajesz siedemdziesiąt kul. Co to było? Co to było? Zatrzymaj się, zatrzymaj się natychmiast.
Już się zatrzymuję.
O nie. Hej panowie, zostawcie mi go, co? Na pobocze zapraszam, na pobocze. jeden K, nie no, co ty mówisz? Stój! Wysiadaj, stój! Ręce swe ku górze trzymaj wysoko. Plecami obróć do mnie się i ręce podnieś swe.
Y, Gofres?
Right now, right now ręce. Ojeju, maczeta, zaraz mnie zabijesz, ojej.
Przepraszam.
Nie no, stary, co ty robisz w ogóle?
A ja muszę iść, proszę pana, no.
Gdzie musisz iść?
Z wyspy muszę iść.
Co to znaczy musisz iść z wyspy? Z jakiej wyspy? Jesteśmy w Los Santos, w mieście Los Santos, rozumiesz? Zatrzymaj się i skończ pajacować, debilu. Dobra, dobra, możecie go wziąć, chłopaki, pozwalam wam. Albo mam inny pomysł. No.
Policjant! Policjant, pomocy!
Co się dzieje?
Policjant!
Co się dzieje?
Tamten, tamten jest groźny! Przy... Nóż, nóż!
Matkę mi ruchał, tak mi mówi niemiło.
Pomocy, on ma młotek, chciał mnie bić.
Ruchał ci matkę?
To ja jestem budowniczym. On mi powiedział, że mi matkę ruchał,
On mi powiedział, że mi mamę, mamę przeczyścił wczoraj w nocy, tak mi powiedział.
Nieprawda!
Nieprawda. Ja, ja tak nie robię.
On mnie chciał zabić młotkiem! Panie funkcjonariuszu, proszę go
Proszę!
To jakaś propaganda,
powstrzymać.
Fakty, takie są fakty!
ja tam idę.
Proszę zgłosić zeznania na komendę, jeśli tak było. Do widzenia.
No właśnie.
Nie, no przecież on mnie zabije teraz, no!
Będę obserwował. Zjedź na pobocze, ziomek. Zjedź na pobocze.
Ciągnie, ciągnie, ciągnie.
Oj, czerwony świat. No nie, dzieciaku głupi. Co robię? Powtórz, co robię.
Dobra, poddaję się.
To się poddaj. Wyjdź i poddaj się. O, fajnie. No. Po co tak gadasz, synu?
Eee.
Po co tak gadasz? Wow, mega, na pewno mnie... Nie, no bez przesady. Dziękuję, dziękuję, ratuj mnie.
Nie ma problemu.
Błagam cię, odkuj mnie szybko, odkuj mnie, odkuj mnie. Mam broń, proszę cię. Nie, nie!
Czekaj, muszę mu pomóc. O.
Fałki to był, big fałki. Brachu, dziękuję ci. O Jezus, co ja bym zrobił bez siebie.
Spoko.
Mega dziękuję. Wielkie pozdro.
Nie ma problemu.
Wykazałem się totalnym brakiem profesjonalizmu. Nie podszedłem do sprawy poważnie. Napad? Kolego, pobocze natychmiast. Natychmiast!
Kurde, no jestem przecież spokojnie.
Nie na czerwonej linii, jedź dalej. Full profesjonalka. Silnik wyłączasz, wyłączasz silnik natychmiast. O, wyłączony? Nie ruszasz się, kompletnie się nie ruszasz.
Ale o co chodzi?
Wysiadaj, wysiadaj. Ręce na maskę, na maskę szeroko. Imię i nazwisko.
Imię i nazwisko right now.
Już. Yy, Graciano, Italiano. Nie wiem, dowód mogę podać.
Skąd jesteś, Graciano, ha?
Co?
Skąd jesteś? Należysz do grupy zorganizowanej Vagos. Od razu przydzielam ci grupę przestępczą.
Nie. Nie, nie jestem w żadnej grupie.
Widzę żółte spodnie, ha?
Ale to, ale to co, nie można nosić żółtych spodni?
A co oznacza żółte spodnie? Chyba tylko jedno.
No co? No nie.
Co jeszcze
chyba, no nie jestem w żadnej <laughs> organizacji, kurde.
Aha.
O matko. To co, ja nie wiem, myślę, że zostałem wzięty za to, że samochód wziąłem z ulicy.
Wziąłeś samochód z ulicy?
No. Ale leżał opuszczony.
A, dobra, już myślałem, że ukradłeś.
Nie, leżał opuszczony.
No dobra, to pomyłka, przepraszam cię najmocniej. Do widzenia.
Nie ma za co, no do widzenia, miłego dnia.
Strzały! Strzały, strzały były. Co to za strzały? Co to były za strzały?
No, Ktoś, ktoś przyjechał, k***a, i go na szpital chce wziąć, stary, wiesz?
Ej! Wy, schowaj to, schowaj to.
Dobra.
Mogę, mam go puścić czy co? Bo już nie wiem co robić, stary.
Co się dzieje? Halo, obywatelu, no. Słyszysz mnie? Trzymany?
Słyszę, słyszę, na szpital mnie panowie chcieli wziąć.
Dobrze, dlaczego on celuje do mnie? Dlaczego ten bandyta do mnie celuje? Co ty powiedziałeś? Co ty tam po... Aha.
Zostaw to, kurwo je...
Na szpitalu będzie lepiej. Ej, kurwa, co się dzieje?
Dobra, spierdalaj. Głupi zwierzak. Strzały na sklepie. Stój, ręce, ręce.
Nie, nie strzelać do niego.
Co się stało? Co się stało? Ręce podnoś natychmiast.
Jak, jakiś... Nas, jakiś typ.
Ręce, Show me your hands, bro. Będę strzelał za chwilę. Ręce powiedziałem, nie zbliżaj się i ręce. Ręce, liczę do trzech. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, gościu, ręce.
Bez powodu.
Masz trzy sekundy. Raz.
Raz, dwa, trzy.
A, nie spodziewałem się, że podniesiesz ręce. W każdym bądź razie muszę cię zakuć.
Ała, ała.
Czekaj pod ścianą, rozumiesz? Muszę zabezpieczyć ten teren. Czy jest ktoś w, w środku? Czy ktoś jest? Halo, excuse me. Clear, clear. Czysto, czysto, jest spokojnie. Pod ścianę, pod ścianę. Po co idziesz pod tą dalszą ścianę, jak miałeś bliższą ścianę? Nie, już zostań tam, zostań tam. Hmm. Nie ma broni palnej.
Nie ma, nie ma.
Skąd więc te strzały? Twoja pałka strzela?
Nie.
No dobrze, masz szczęście.
O, Ten typ tutaj jest, co nas chciał zabić. On nas chciał zabić, ten człowiek tutaj, tak, ten.
Dzień dobry.
O, ten człowiek nas
Tak, oczywiście. Ej, mam prośbę do was, chłopaki.
No. Chłopaki? Chłopaki?
No dobra, kurwa, policjanty. Jak wejść na radio? Częstotliwość zmienić.
Czemu ty masz sierżanta?
Jestem w ogóle właścicielem tej frakcji.
X D, X D.
Powiedz mi, jak wejść na radio.
No F jeden i coś tam, nie wiem.
F jeden, menu press radio, Radio Los Santos Pol, dobra.
Nie pierdolcie za dużo, bo będę zmuszony was opuścić, nie? Kultura kurwa ma być.
No proszę się tutaj przedstawić. No. Legitymację wyciągnąć. W tej chwili, odznakę. Mhm.
Jaką kurwa legitymację? Dobra, czekaj, czekaj, masz.
Mm, o, no.
Proszę bardzo.
A, o, witam panie Ali Gofres.
Proszę bardzo.
O.
Sierżant pierwszego stopnia, no właśnie.
Nawet nie wiem, co to jest.
No, no właśnie, no. <laughs> Miło. Tam ma pan wyższego rangą oficera.
Przyszedłem z wojska, przyszedłem z wojska, jestem dla was jak taki Deadpool, rozumiesz?
Mhm. Widzę, widzę.
Jestem w stanie podnieść poziom tego miasta, oczywiście, byłem na różnych misjach Afganistan, bitwa pod Grunwaldem, różne to było, naprawdę.
Chyba na jakiejś misji byłeś. Mhm. Widać po fryzurze. Mhm, mhm.
Jestem tu dla was.
To co, wziąć ci, wezwać jakiegoś funkcjonariusza i przejdziesz się na patrol? Zobaczysz, jak to jest hardo.
Oczywiście. Oczywiście.
sto trzydzieści jeden do wolnej jednostki. Proszę przyjechać na komendę i zabrać jednego sierżanta na patrol. Jakby co, pan nie mówi, że to był Rafael Fernandez pana tutaj obsługiwał, dobra?
Dobrze, dobrze.
Bo potem będzie znowu siupa i skargi.
Coś.
No, idziemy na dół do garażu.
Dobra, siano mi dawaj.
Zezwolę panu tutaj na wyciągnięcie pojazdu.
Wy chyba nie, nie wiecie, co wcześniej robię.
Coś, coś szybkiego? Coś szybkiego? Ale coś szybkiego.
Tak, tak, coś szybkiego, coś mega prędkiego.
Jasne, jasne.
Nie, to jakiegoś...
Wow. It's very fast car, thank you, thank you.
Proszę bardzo, Camaro. Proszę, najlepsze auto u nas dostępne. Mhm. Tylko proszę się nie rozbić, sierżancie, dobrze?
Oczywiście, że nie.
No, bo potem będę musiał raport wy wypisywać.
Jestem zawodowym kierowcą.
No.
Spokojnie, wszystko będzie perfekcyjnie.
Ja rozumiem.
Ej, ja jestem Pudzianem, pokazać ci?
No.
Żartowałem, żartowałem.
sto trzydzieści jeden do koronera, proszę być w gotowości, nowy sierżant na służbie.
Można go jakoś do więzienia za uszkodzenie pojazdu służbowego?
Mhm, mhm, mhm.
Myślę, że mamy to wszystko, co jest karalne chyba.
Ej, jakby co, koroner jest gotowy, gdyby się pan tam, wie pan, rozjebał, nie?
Jaki koroner, kurwa, świadek koronny?
Koroner, mhm.
Co to koroner?
Do trupów, mhm, mhm, mhm.
Mhm, mhm, dobrze, dobrze.
Mm, więc sierżancie, właśnie. Spokojnego patrolu.
Spokojnego patrolu.
Jakby co, na, rado, na radio pan wejdzie, gdyby trzeba było pana ratować, nie?
Dobrze.
No i masz, ma, masz już pojeżdżone.
Idź!
Przepraszam, przepraszam.
Pojeżdżone masz już.
Tak, wiem, p***ałem trochę wyjście.
Strzela, strzela ten zielony, strzela.
Który to, który to, który to, dobrze.
Ten. Zielonym, ten zielonym. On strzela do wszystkich.
Ej, ej! Wysiadaj, wysiadaj z fury, wysiadaj, nie rób, nie rób tego.
Dobra, coś go tam.
Chciałem tylko pożyczyć, chciałem tylko pożyczyć.
Dobrze, dobrze, który strzelał tutaj, o co tu chodzi?
Ten, ten, ten chuj.
Wysiądź, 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 wysiądź.
Dobrze, no wolę, no wolę, dobrze.
Zabij go, zabij go, dawaj, dawaj. Gofrez, daj klamę, daj klamę, nie bądź.
Nie.
No nie bądź chujem, daj klamę.
Aha.
Tak, chcę wezmę z ciebie.
Mega.
Chcę weźmie z ciebie.
Nie bierz ze mnie.
Wezmę.
Lokalny cię zabił.
Dobra, panowie, bierzemy z niego wszystko.
Zostawcie go.
Biorę.
Panowie.
Porywamy go.
Z... Yy, gdzie?
No ja też.
Na szpital?
Policeman, co ty do mnie strzelasz?
W oponę, debilu.
Na szpital.
Ej, daj mi, daj mi tego.
Jak śmiesz do mnie strzelać?
Aha, daj, daj radiolkę broski.
O. Oddaję.
Dzięki, ja...
Czemu do mnie strzelasz?
Gofrez, daj klamę.
Idziemy na patrol.
Czemu do mnie strzelasz, ty debilu?
Chłopie, w oponę strzelałem, nie zatrzymałeś się. Oj, kolego.
E, zatrzymaj się, zatrzymaj się, bandyto.
A, halo, co bandyto?
Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Jak, czemu bandyto?
Zatrzymaj się.
Czemu bandyto?
W świetle prawa jesteś bandytą.
Jak bandytą? Czemu?
No za to, co robisz na drodze.
Co robię na drodze?
Jesteś bandytą.
Jechałem.
Dobra, wysiad na pobocze.
Jak bandytą?
Albo czekaj chwilę.
Nie?
Debilu! Co za strzały?
Dobry, dobry.
Mogę wiedzieć, co za strzały.
To strzelał to jakiś gościu w nas.
Co? Dzień dobry, panie policjancie.
Co to za strzały? Mogę wiedzieć?
Strzelał gościu jakiś w nas.
Yy, no jakiś gościu do nas strzelał ogólnie.
Na pewno nikt z was?
No na pewno, no.
Nie, nie, na pewno nie.
Po co miałbym panu funkcjonariusza kłamać?
No właśnie, synu.
Dokładnie. Przepraszam, mogę screenshota?
Po co?
No bo ja bym chciał z panem policjantem, bo nie, nie miałem, nie miałem.
Po to screenshot.
Nie mów tak. Poza tym
Przepraszam, przepraszam. Będę? Dziękuję.
to od montażysty zależy.
Będę? Dziękuję bardzo.
Żegnaj.
Żegnaj.
Wszystko w porządku.
Ludzie. Tak, tak, ale no, jak to można jechać?
Tak, tak.
No i fajnie, as- auto mi zgasło. Kto za to zapłaci?
<laughs> Rozwaliliście, dobrze, masz rację, rozwaliliście tutaj przystanek. O kurwa.
No ale...
Dobrze.
Pana.
Zapraszam pana, będzie trzeba ponieść koszty tego przystanku.
No, jedzie mi z
Ale...
To wynosi sześćset
naprzeciwka.
Proszę pana!
dolarów, nie dyskutujcie.
To auto zostało rozwalone.
Jedzie mi z naprzeciwka. Jadę przepisowo i no to, to nie moja wina jest.
Dyskutuje pan z funkcjonariuszem policji. Kto za to...
Dyskutuję.
Nie, proszę pana. Wcześniej
Sam pan mówił, kto za to
To moje prawo.
rozmawiamy.
zapłaci. sześćset dolarów to kosztuje. Rozwaliliście to, tak?
Ale...
Dobrze, a kto zapłaci za samochód?
No.
Czyli do kogo należy samochód?
Do mnie.
Do tego pana.
To pan zapłaci za samochód.
No, ale on mi wjechał.
Ale...
A, ma pan nagranie, dowód, coś?
A ma pan nagranie, że rozwaliliśmy przystanek?
Jestem funkcjonariuszem, nie potrzebuję. Widziałem to na własne oczy.
A ja widziałam, na, a pan widział na własne oczy, że mi wyjechał z naprzeciwka, no.
Tak, ale wolę o tym nie pamiętać, bo ktoś musi za to zapłacić.
A no tak.
No. No tak.
Chłopaki, ktoś musi za to zapłacić, czy tego
Ale...
No
chcecie,
Jak nie...
proszę pana, to nie jest mój samochód, ja nie prowadziłem.
czy nie. Halo?
Y,
Pan prowadził sześćset dolarków i sprawa załatwiona.
Ja sobie tu pójdę.
no, proszę pana, to jest y, moim zdaniem... No, e, ale proszę, ale proszę nie... Proszę, ja tylko, ja tylko mówię, ja mówię fakty.
Ale proszę co, proszę co? Tak?
O, jak ja jechałem tak, o, jak ten, o tutaj jedzie, o, ten pan.
Zgodnie z artykułem czternastym kodeksu karnego za rozwalenie rzeczy z miasta trzeba zapłacić, rozumiesz czy nie rozumiesz?
Rozumiem, ale ja jechałem po swoim pasie, tylko y, ja, jechał i we mnie wjechał, no to nie moja wina.
Jech, jechał i we mnie wjechał, ty para, la, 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 kurwa. Dobra, nieważne.
No, proszę, ale kto zapłaci mi za
Do widzenia.
O, do widzenia.
auto? No,
Chciałem się zaśmiać, że on się jąka i się zająkałem jak debil.